Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft oneblock na moim kanale. Zostawcie łapę w górę, subskrybujcie, moi drodzy, ten kanał, oczywiście z dzwoneczkiem. I moi drodzy, teraz wlatuje intro. Witam was, moi drodzy, już jesteśmy, znajdujemy się właśnie na One Blocku. Tak, znajdujemy się na One Blocku i dzisiaj, moi drodzy, mam w planach zrobić farmę dla zwierząt, więc zaczynamy robić farmę dla zwierząt. Więc już jesteśmy w Minecrafcie ponownie. Słuchajcie, zginęliśmy już parę razy. Słuchajcie, moi drodzy, szybko sobie time set day, bardzo proszę. I słuchajcie, dzisiaj zrobimy sobie farmę, tak jak mówiłem już, dla zwierząt. I teraz czego mam ja, mi się wydaje, że najwięcej albo tego, albo tego. A zwykłej nie mamy chyba dużo. Z tego zrobić, mogę sobie plan prolog. To będzie to. Nie, w sumie mamy dużo. To ja zrobię sobie z normalnych. Bo z normalnych mam tego najwięcej. Czekajcie, może z czegoś innego wezmę sobie. O! Z tego wezmę sobie patyki. Dobra, ile tego będzie? Tak. Elegancko. Dobra. Dobra, na razie tyle. Zobaczymy, jak to później będzie się... Jak to będzie się później... Nie, może nie akurat w tym miejscu. Czekajcie. Dobra, już tą jedną krowę, bo i mam za dużo też tych... Czekajcie, może... Znowu czekajcie, bo te skrzynie są w ogóle w złym miejscu. Mam nadzieję, że mi się uda to jakoś. Może tu lepiej. Tak, ale tu bym musiał wtedy powiększyć. Czekajcie, dirta mam? Muszę mieć jakiegoś dirta. O, tu mam staczek dirta, no tam jeszcze 41. Ej, piesku, bo ty tak z boku. Aj. Pyk. A niech tu będzie. Ja myślę, że tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, jeszcze dalej.
Dobra, pyk, pyk, pyk. No i już to nam starczy w sumie. To myślałem, że gorzej będzie z tym dirtem. Dobra. Teraz w takim razie robię sobie... Nie będzie to na razie jakoś super duże. Tylko takie, wiecie. Czekajcie, jeszcze potrzebuję trochę. Jeszcze może z połowy tego sobie zrobię. 24 kolejne. I poczekajcie. Teraz bym potrzebował pyk, pyk, pyk. Takie dwie. Dobra. I tutaj bym zrobił sobie, o, właśnie coś takiego. I na razie tyle. Kurczę, tu jeszcze mamy misia, ale to później. No i mamy na razie zrobione, więc teraz możemy dalej się zabierać za kopanie. Zostawcie tak 7 łapek w górę standardowo. Starczy, że zostawicie. Dobra, pyk, my lecimy dalej. Wow, wow. Dobra, wow, mamy do... Tak. Misiu. A wejdziesz tam? Ty, czekaj. Nie, nie wejdzie tam. Dobra, to na razie cię tu zostawię. Dobra, pyk, pyk. Tu jeszcze na kilo jeden na pewno zostawię, bo na pewno będzie mi jeszcze potrzebny. Dobra. Misiu. Dobra, ile jeszcze mam? Dwa. Dwa ataki z tego i będzie koniec, koniec, koniec. Dobra, tu jeszcze mamy piąte. A mamy w ogóle jeszcze tak ogólnie jakieś żelazo? Jedno mamy, czyli 6 żelaza w sumie. Jest. O, króliczek. Kurczę, za dużo tych niedźwiedzi. Będzie tu trzeba zrobić jakąś... No dobra. Właśnie, bo mi się skończyła ta łopatka. Dobra, ale mam akurat surowce, żeby to sobie na luzie zrobić, taką łopatkę. No dobra, no i teraz mamy już jest 7 bloków.
Sobie mięsko jeszcze przepalę. Pyk. Wiecie, mam wungiel gdzieś? Dajcie, dajcie wungiel. O, mamy wungiel, dobra. Wungiel jest. Dobra, pieskowi damy. A jest jeszcze jakieś jedzonko w ogóle do przepalenia? Tu nie. Tutaj mamy to, mamy baraninę. To będę mógł dać psiakowi to. To w sumie nie wiem, czy to do końca mamy. No dobra. Słuchajcie, czy on by też to zjadł? Nie, też nie chce. Ale dobra, na początku zacznę od tego i później jakoś się to ogarnie. To jest po 11 wszystkiego, tak. A lód niestety nie zbiorę. Ło, ło, ło. Złoto, zaraz przypalę po tym jak... Czekajcie, drugi psiak. Będziemy mieli drugiego psiaka. Dobra, bone wezmę. Kurde, ja nie wiem, jak ja to robię, że na jeden raz. Słuchajcie, może mu dam też, myślę, żeby tamten zazdrosny przypadkiem nie był. Słuchajcie, tylko go może lekko. Dobra, niech siada sobie. Bym chciał w końcu dostać name taga na przykład. Dobra, lecimy w takim razie. Ten film już chyba widzicie w ogóle w zakończenie roku szkolnego, więc to dobry znak. Nagrywam dopiero 9 czerwca, bo jak wiecie, mam filmy na zapas, znaczy mam. Przydałoby się kiedyś więcej tych filmów, oczywiście, no. Dobra, tutaj to i tutaj sobie przepalę to i zaraz potem złoto jeszcze mi zostanie, dobra. Ło, żelazo jedno, dodatkowe jedno żelazo. Dobra, tutaj sobie to przepalę. No, będzie jakieś łono, dużo będę mieć akurat tego. Oby jak najwięcej tego żelaza się przyda. Dobra, pyk. Ło, tutaj, dobra. Pyk. O, redstone teraz. Dobra. Ja tu sobie odłożę resztę rzeczy. Pyk. Pyk, dobra.
No dobra, tutaj. O, tutaj jest jeszcze 3 przecież tego. Ile mamy? 10, w sumie chyba mamy 11. Czekajcie, sobie tutaj wezmę to i wezmę to tu. O, 11. Dobra, kopię dalej w takim razie. O, kolejny zajączek. Okej. Dobra. W ogóle jutro na Marcelandzie pójdziemy jeszcze raz do fortecy i zbadamy wszystko dokładnie, może nawet blaziki uda nam się już zdobyć, więc byłoby fajnie też. O, jak najwięcej. O, dobra, proszę, proszę. Tutaj to sobie wrzucę, tutaj to sobie wrzucę. Akurat nie wiem, co dzisiaj wlatuje za film na kanał. O, o. O, nacisnął mi się jakiś inny w ogóle klawisz. Dobra, pyk, trzymam tego. Nie? Ja sobie tutaj odłożę resztę rzeczy. Bo tu było więcej złota, to sobie odłożę na miejsce, gdzie było tego więcej. Dobra, 3 kolejne. 14 już jest. A, zbieram dalej, bo się przyda. Nie, ja go nie chcę. Dobrze, dobrze, miś. Bo on mi tu wszystko zepsuje zaraz ten. Ktoś. Dobra, jeszcze trochę pokopię i myślę, że już zaraz będziemy odcinek kończyć. Dobra, ło. Dobra, ile mamy tego? 5 teraz. No. Sorry, piesek, ale kurczę, ten miś czasami wkurza tak, że chcę go. Dajcie. Dobra, siad. Jest ten drugi, a drugi pies to jest ten. No dobra, no chyba skończymy odcinek, bo tu nie ma nic za wiele. Nie będzie nic tu za dużo. Dobra, ja wam dziękuję.